Hej ludziska, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Graba, a to jest kolejny taki mały unboxing na naszym kanale i na pierwszy rzut oka mogłoby się wydawać, że no dobra, okej, ale co, będziemy rozpakowywać książkę? No chyba nie. Otóż słuchajcie, przyszło do mnie coś takiego i jeżeli dobrze zakładam, to jest to zestaw do gry Bloodborne, tak mi się wydaje. I raczej się nie mylę. Nie wiem, czy taki zestaw można gdzieś kupić, jeżeli tak, no to naprawdę bardzo fajnie to wygląda, ale zobaczmy właściwie, co tutaj jest w środku. Wszystko jest tutaj zawiązane takim skórzanym pasem. Zobaczymy, czy mi się to w ogóle uda otworzyć. Tutaj powinno się to... O dobra, udało się poluzować. Świetnie to wygląda naprawdę. W ogóle jak jakaś książka, bo właściwie może jakiś dziennik. Okej, udało się to rozebrać. Coś świetnego. Dobra, po kolei zacznijmy od najmniejszych elementów. Ja będę Wam pokazywał to w taki sposób. The Art of Yharnam. Chyba dobrze to przeczytałem. Taki jakiś notesik. I co tutaj mamy? Tak, już widzimy logo Bloodborne'a. Także rzeczywiście jest. No i tutaj mamy książkę z artworkami. Książkę z artworkami. Różne tutaj obrazki się pojawiają. Potwory, niepotwory, koncepcyjne rzeczy tutaj, bronie jakieś i tak dalej, i tak dalej. Także rzeczywiście jakiś taki notesik z artworkami. Ładnie to wygląda, naprawdę spoko. Jeszcze gdzieś tutaj Wam coś pokażę. Może bliżej do kamery, żebyście mogli zobaczyć. Mam nadzieję, że Wam nie przeszkadza taka forma, że tutaj widzicie moje popiersie, trochę nawet klaty, ale no postanowiłem w takiej formie to nagrać, żeby jakoś po prostu lepiej było widoczne to, co tutaj otwieramy. Kolejna rzecz, bardzo fajny, skórzany yy, zeszyt, znaczy właściwie zeszyt, notatnik, no chociaż w sumie zeszyt, notatnik, yy, bardzo ładna skórzana oprawa. Tutaj widzimy jest yy, napis Bloodborne oczywiście, możemy sobie założyć gumeczką, elegancki taki zeszyt, jak najbardziej spoko, zawsze się przyda do zanotowania tutaj, no nic szczególnego, po prostu yy, linia, ale spoko, zawsze coś takiego się, myślę, przyda. No i tutaj teraz, nie wiem, czy to jest książka, bo to wygląda jak książka, czekajcie, oswobódźmy to z tych pasów tutaj. To wygląda jak książka, tylko czy tu rzeczywiście jest, no to jest książka, autentyko. Yy, no i co tutaj mamy? Czy to jest jakiś opis? A, proszę. Zobaczcie, co my tu mamy. To jest wycięta książka, tak jak myślałem, a w środku jest płyta. No i w tej płycie, znaczy w tej płycie, w tej kopercie tutaj, myślę, będzie już płyta z grą. No i zgadza się, elegancko jest płytka, jak widzicie.
Elegancko, Bloodborne. Także to jest naprawdę duże pudełko na płytę, ale fajnie, nigdy czegoś takiego nie miałem, także tutaj no świetny pomysł. Fajnie by było, myślę, że gdyby tutaj rzeczywiście była jakaś historia, powiedzmy, tego świata, czy, czy jakieś takie informacje i to by było nawet ciekawe, kiedy ten środek byłby wycięty i tu próbujecie to przeczytać, a tak naprawdę te informacje są po prostu y, pourywane, więc tak naprawdę można tylko tutaj się coś doczytać, tutaj i ewentualnie po brzegach jeszcze. To by mogło być fajne, a resztę dowiadujemy się w grze. No ale to jest po prostu, e, po prostu takie coś wycięte, no ale super i tak fajnie to wygląda. Także jestem ciekaw, no nie wiem, czy to jest jakaś edycja kolekcjonerska, tak jak mówię, yy, no bo tutaj właściwie no jest takie pudełko, które jest no bardzo oryginalne i bardzo fajne, także ja to chętnie położę sobie na półeczce, będzie świetnie na pewno wyglądało. Także mamy coś takiego, szkoda, że nie mam tego czego, czym podeprzeć. Yy, mamy też ten zeszycik, który też jest bardzo fajny i na pewno będę w nim notował, jest super wykonany. Także świetnie. No i artworki też na pewno fajnie sobie przejrzeć, a wiecie, że ja lubię Dark Soulsy, także tutaj na pewno przy, yy, przy Bloodborne też będę się świetnie bawił. No dobra ludziska, taki naprawdę króciutki unboxing, ale tak, żeby Wam pokazać, jak to tutaj wszystko wygląda. Nie mogę tego ułożyć, żeby to jakoś zmieścić wszystko w kadrze, niech będzie o tak powiedzmy. Także co, no dzięki Wam bardzo za oglądanie. Widzicie teraz jeszcze kawałek mojej klaty, ale to nic. Ja się z Wami żegnam i oczywiście dzisiaj na live'ie Bloodborne się pojawi, także zapraszam Was, jeżeli chcecie zobaczyć, jak ta produkcja wygląda. Już nawet wczoraj odpaliliśmy ją chwilę, ale, ale to było już bardzo późno i tylko dosłownie na sekundkę, także dzisiaj zaczynamy od początku. Zapraszam na live'a i tam będziemy zajmowali się Bloodborne'em. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Hej!